Bezsenność. W ciemnościach na łóżku leżę, myśli się kłębią i pełna ich głowa. Gdzieś za oknem słychać zwierzę, jeśli wyjrzę, to pewnie się schowa. Walczę z tą bezsennością, choć z góry jestem przegrana. I walczę z tą bezsilnością, znów rano będę niewyspana. I choć wkoło jest cicho i ciemno, i choć oczy mam zamknięte, nie przychodzi do mnie senność, a zegary tykają jak zaklęte.
Obraz. Czasem w nocy miasto śpi. Sztuka śpiewa kołysankę. Maluje kolorami dni w obrazach poza ramkę. Ramy złote i zwyczajne, w których sztuka ma dom. To, co niezwyczajne, te dzieła, to schron. Tkwią w ukryciu, by życiu nadać sens. By w codziennym byciu pokazać miłość, piękno i wdzięk. By nieskończoność jawiła się każdego dnia. By sztuka była tym, czym jestem ja.
Magia lasu. Leśna zielona ścieżka, a za nią polana. Robi wrażenie, jakby jakąś tajemnicą owiana. Z między drzew wyłaniają się promienie, sprawia ten widok magii wrażenie. Gdzieś wkoło słychać zza drzew ciche trzaskanie, jakby ktoś lub coś obserwowało nas zza nich. Jakby pilnowało nas, byśmy czegoś nie zniszczyli, byśmy wielkiej tajemnicy tego lasu nie odkryli. W promieniach słońca kolorowe motyle tańczą, małe pająki na pajęczynach swoje ofiary nićmi plączą, drobne listki brzozy na wietrze tajemniczo szeleszczą, wielkie drzewa uginają się nad nami złowieszczo.
Motyle. Jedna różnica, jaka jest pomiędzy mną a wami, ja oglądam motyle o skrzydłach większych niż Pacyfik. Poza tym trawi mnie gorączka. Jestem wielki i mały, również spragniony szczęścia jak inni. Ale wiem to, co wiedzą ludzie prości, bo życie nie jest ślizgawką. Niekiedy stoję na wykruszonym miejscami lodzie, ale wiem, że na drugim brzegu jeziora jest dom, dzieci i ludzie. W tym domu zgasło światło. Może ludzie nie mieli pieniędzy na zapłacenie rachunku za energię elektryczną i wyłączono im prąd. I siedzą z dziećmi płaczącymi w mroku. Trzeba im pomóc. Zanieść lampkę, by było jasno w domu i przed nim.
Na wiele metrów dookoła, a lód jest kruchy i a muszę im pomóc. Byle szybko, byle prędzej, muszę biec szybciej, prędzej, a lód jest kruchy i niestabilny, dźwigając lampkę i otwarte serce. Żeby dorośli się roześmiali, żeby dzieci się roześmiały, potem żeby spoważnieli i dzieci spoważniały. Nad czym? Ale czy to teraz takie ważne? A może nad tym, jak biegłem po tym łamliwym lodzie, niosąc kaganek światła, bo tak przystoi, bo tak trzeba, bo ludzie wołają o pomoc, bo dzieci płaczą. O mojej historii nie piszą w książkach ni w prasie, bo jestem maluczki i tego nie godzien. Ale wiem jedno, moja historia wypisana jest na plecach, po których niejedna kropla krwi potu i potu spłynęła. I w mojej głowie psychiczne złamanej i głęboko w sercu potargana. A dlaczego? Bo jestem człowiekiem z krwi i kości, taki zwykły, przeciętny, przemykający cichutko po ulicach swego miasta. Bo jedni widzą motylki, a ja widzę motyle większe niż Pacyfik.
Zostawić. A gdy mnie zostawisz, jak zwykłą rzecz, powiesz z mojego serca precz. Ja pewnie posłucham rozkazu, lecz serce nie od razu.